Serdecznie. Z wójtostwem brańskim współpracujemy każdego, każdego roku. O, i przy okazji pan wójt słowo skieruje do narodu. Tak?
Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Prezesie, Pani Burmistrz, wszyscy tutaj dostojni goście według tytułów. No i tutaj ksiądz nasz niezawodny, Robert Figura. Wszystkich Państwa serdecznie witam. Dziękuję za zaproszenie. Przepraszam za opóźnienie, mamy dzisiaj turniej ping-ponga w Romanowie, <laughs> także z imprezy na Państwa uroczystość. Cieszę się, że Państwo kultywujecie tą tradycję, że spotykacie się. Ja ze swojej strony z Panem Mieczysławem już w zeszłym roku, od momentu objęcia stanowiska, jesteśmy posłowie, jesteśmy dogadani. Ze swojej strony będę wspierał wszystkie inicjatywy na terenie gminy Brańsk. W tym roku również czekają nas uroczystości upamiętniające ofiary tych trudnych doświadczeń, które Państwo macie głęboko zakorzenione w sercach, więc ze swojej strony obiecuję wszelką możliwą pomoc przy organizacji tych wydarzeń, żeby jak najbardziej, jak najlepiej upamiętnić ofiary tamtych lat. Wszystkiego dobrego całemu związkowi, wszystkim Państwu dużo zdrowia na cały rok, wszelkich łask Bożych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie wójcie. I korzystając z okazji, dziękuję za dotychczasową współpracę. W zeszłym roku mieliśmy bardzo dobrą próbkę. Myślę, że tak będzie dalej. Bardzo dziękuję, bo mamy dużo tutaj do zrobienia jeszcze. Czy pani burmistrz Brańska zechce kilka słów do państwa skierować? Aj, chłopcy, chłopcy, chłopcy.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim bardzo serdecznie witam Państwa w Brańsku. Bardzo się cieszę, że możemy tutaj dzisiaj wspólnie się spotkać. Pan Mieczysław pięknie wszystkich przywitał na samym początku, ale ja chciałabym powitać Pana Mieczysława i podziękować, że możemy właśnie spotkać się tutaj w Brańsku. Pan Mieczysław opowiadał o wszystkich tak pięknie, chwalił wszystkie osoby, a ja muszę Państwu powiedzieć, że to jest człowiek, który też wiele lat poświęcił swojej ciężkiej pracy dla tego miasta i zrobił bardzo dużo, także to też jest taki nasz lokalny Działacz lokalny tutaj, który, którego wszyscy bardzo dobrze znają, doceniają, doceniają jego pracę, jaką wykonuje na rzecz naszego miasta, naszych przodków. Często spotykamy się na różnych spotkaniach patriotycznych w naszym mieście. Bardzo serdecznie dziękuję, doceniamy to. Mam nadzieję, że w kolejnych latach i również w tym będziemy mogli się spotykać. Zrobimy niejedno piękne spotkanie. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obecność dzisiaj i życzę wszystkiego dobrego na nowy rok. Zdrowia, pomyślności, błogosławieństwa Bożego, wszystkiego co najlepsze. Dziękuję ślicznie.
Pani burmistrz, ja się chwytam tej nadziei, bo po raz pierwszy jest burmistrz Brańska na naszych uroczystościach. Tak się jakoś składało, że wcześniej nie było. Więc bardzo bogate, bo jest i pan wójt, i pani burmistrz, a ta nadzieja, to pozwoli pani, że ja wygłoszę coś takiego. Ja mam nadzieję, że w czasie kadencji, którą pani pełni, w końcu w Brańsku pojawi się pomnik żołnierzom, brańskim żołnierzom, którzy zginęli, a trochę ich zginęło. Nic pani nie mówi, ale ja wiem, że duchem znamy.
To ja tylko powiem, że w chwili obecnej poczyniliśmy pewne starania i w tym roku powstanie pomnik Sybiraków w naszym mieście. No i będziemy zabiegać o to, aby kolejne pomniki w naszym mieście powstały.
Pomożemy. Trochę środków mamy, pomożemy. Partyzantów nie odpuścimy. Nie odpuścimy partyzantów. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? O! Wieloletni komendant Chorągwi Białostockiej, nasz przyjaciel.
Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze raz przywitać się z tymi osobami, z którymi nie witałem się. I rok temu powiedziałem, raz, dwa. Rok temu powiedziałem na spotkaniu, że jednak przyjadę w mundurze po harcersku. Ja od dziecka w harcerstwie. Druha Mieczysława, harcmistrza, również znam, bo razem harcowaliśmy. I taki moment. Chcieliśmy uczcić i czciliśmy powstańców styczniowych sześćdziesiątego trzeciego roku w Polanie w Dębowiku. Dużo tam harcerzy się stawiło i przybył druh Mieczysław. Była salwa z armaty.
Poświęciliśmy kapliczkę, którą potem zawiesiliśmy na drzewie. Dzwon wolności wybił tyle razy, ile było rocznic i Mieczysław wyszedł z trąbką i zagrał tym powstańcom, naszym powstańcom ciszę. Także Mieczysławie, ja za ten piękny moment dziękuję Ci, bo to jest świadectwo, które powinniśmy kultywować i przekazywać młodszym pokoleniom. My taką książeczkę, stuletnią książeczkę, a raczej kronikę, Kronika Szarej Piątki. A że druh Mieczysław jest instruktorem harcerskim, to chciałbym przekazać w dowód naszej pamięci współpracy. I tradycyjnie taki piękny medal chciałbym przekazać Mieczysławowi z takiego biegu poświęconego księdzu Suchowolcowi. Także Mieczysławie, przyjmij, a Państwu wszystkiego dobrego, zdrowych, pogodnych i błogosławionych dni w całym roku.
Bardzo dziękuję. Druhu Andrzeju, jako ciekawostkę to powiem, że druh Andrzej to jest były piłkarz Jagiellonii. Dla tych, którzy się interesują piłką nożną. A takie środowisko wiem, że też jest nam y, bliskie. Bardzo dziękuję za upominki i za to wspólne nasze działanie. Czy może ktoś ze związku, pan prezes czy pan wiceprezes, może chciałby słowo powiedzieć? Ktoś może jeszcze z państwa?
Szanowni Państwo, ja tylko króciutko jako prezes Zarządu Głównego Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych chciałbym Państwu życzyć dużo zdrowia, miłości, radości, nieustającej siły w walkę o wolną Polskę. Chciałem powiedzieć, że Białystok zapisał się złotymi nićmi, jeżeli chodzi o powojenną Polskę i walkę, zwłaszcza Narodowej Siły Zbrojnej. Tutaj zarówno prezes, jak i członkowie, sympatycy kultywują te tradycje i niech tak zostanie. Idźmy ku dobremu, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie prezesie. I na ręce pana prezesa, który no, reprezentuje nas wszystkich w całej Polsce, bo w całej Polsce to jest nas dużo więcej. To serdeczne podziękowania i za tą współpracę, i za tą, współ, za tą współpracę, kiedy druh kierował kołem Kolno, bo wielokrotnie też tam bywaliśmy. Tak, również bardzo dziękuję. Czy ktoś chciałby jeszcze głos zabrać?
E, mamy jeszcze jedną bardzo piękną okazję. Nasz drogi porucznik, pan Leopold, kończy właśnie dzisiaj dziewięćdziesiąt sześć lat. Za chwilę dla pana... Tak, momencik, proszę zaczekać. Uwaga! Trzy, cztery. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje. Panie Robercie, prosimy jeszcze w innej wersji, proszę.
Takie spróbujemy wspólnie po łacinie, czyli w matce języków europejskich i naszego Kościoła Świętego. Słowa są bardzo proste. Plurimos annos plurimos, a melodia jest następująca. Plurimos annos plurimos, plurimos annos plurimos, annos, annos, plurimos. Plurimos annos plurimos, plurimos annos plurimos, annos, annos, plurimos.
Poćwiczymy, poćwiczymy, tak, ale trochę, trochę umieliśmy. Panie Leopoldzie, składam panu gorące życzenia w, w imieniu zarówno naszej organizacji, jak naszych sympatyków, którzy, tak jak pan widzi, nam tutaj towarzyszą. Mamy środowisko, które nas wspiera, bo i księdza mamy swego, własnego, tak, i harcerstwo nas wspiera, i wielu dobrych ludzi. Życzymy panu, żebyś pan długo jeszcze żył, zaświadczał o tych czasach i doznawał satysfakcji z tego, co pan robił, bo to była ciężka e, robota. Niech Pan Bóg panu błogosławi. Piechota nasza piechota, maszeruj serce Maszerują, karabiny błyszczą szary stół, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Proszę przyjąć tę wiązankę od nas wszystkich i ten skromny torcik, żeby słodkie ży- słodko życie płynęło, bo te gorzkie już było. Malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Nie jedna panienka i nie jedna wdowa, za wami ułani poleci gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. O mój rozmarynie, rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się, a jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dał mi konika dziś samego, dał mi konika dziś samego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego, i ostrą I ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żeby nie tęsknił, a żeby nie tęsknił za dziewczyną. A żeby nie tęsknił, a żeby nie tęsknił za dziewczyną.
No i mamy manierkę z gorączyną.
I błogosławieństwa przez ręce Maryi, przez ręce Maryi i za niej przyczyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną. Niech radości pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości.
To więc będzie na pewno jeszcze kolejne sto sześćdziesiąt i więcej trzymał. Proszę.
Więc chciałbym jeszcze, co mnie mama, co mnie mama nauczyła, jak jeszcze do szkoły nie chodziłem. Miałem może sześć siedem lat. Chodziłem do szkoły, taką zwrotkę, takiej piosenka, czy to jest wiersz, bym to nazwał, o Tadeuszu Kościuszku. To więc ja tak często na takich spotkaniach, ale może tutaj chyba jeszcze nawet nie, ale dzisiaj chciałbym powiedzieć. Na krakowskim rynku, tam ludu gromada, Tadeusz Kościuszko dziś przysięgę składa. Zagrzmiały okrzyki, jak tysiączne działa, swego bohatera wita Polska cała. Wyszedł pan Kościuszko w krakowskim sumanie, odkrył jasne czoło na swe powitanie. Odkrył jasne czoło, klęknął na kolana, ślubuję ci życie, ojczyzno kochana. Ślubuję ci życie, ślubuję ci duszę, za boską pomocą wolność wrócić muszę. A mówił te słowa tak w ogromnej ciszy, zdawało się, że Pan Bóg tę przysięgę słyszy. To jedna zwrotka taka, która taka, taka, taka zwrotka. Teraz Mam więcej napisane i tam przekazałem, tutaj był pan, przekazałem o, o Kościuszce. Tam masz pisane, nie wiem, czy chciałby to, na pewno może nie, ale przeczytać przynajmniej. Bo tam jeszcze jest kilka zwrotek takich, co ja to jedno tak najbardziej zapamiętałem, a tamtych to nie, nie tak bardzo. Bo tam jest jeszcze o Litwie, bo to jest, to jest tak, że, że to jest tam tych zwrotek kilka i to bardzo pięknie. I, i, i teraz synowa gdzieś to odnalazła i to napisała, to jest, jest napisane gdzieś. I to gdzieś jest napisane. A może któryś z panów to przeczyta. To gdzieś to, tak to, no ja nie wiem, chciał ktoś, proszę bardzo, bo to trzeba jednak, przepraszam, bo ja tak trochę mam takie tremy, no, nie, nie dam rady. Głowa już nie pracuje w takim wieku. Może to czy nie, nie będziecie się dziwić. Jak ktoś doczeka, to też nie jest taki stary. Ale za, za to wszystko przepraszam. Bardzo wam dziękuję wszystkim i każdemu z osobna. Księdzu wszystkim na wszystkim.
Jest. Jeszcze raz dziękujemy. Zapraszamy wszystkich do tego słodkiego torba, torta i do e, tego, co tam e, jest w szklaneczkach. Za zdrowie pana Leopolda i dobra wiadomość, pan porucznik chciałby zatańczyć tutaj dzisiaj jeszcze. E,